Siema. My śmigamy po Włodarzu. Przed nami Komercha. Oczywiście zamknięte. Rzut kamery tylko. Śmigaj do góry, Florian, śmigaj, my idziemy. Rzut kamery tylko. Pozamykane wszystko w pieruny. No co? Idziemy lecieć do góry na główną ścieżkę, no bo musimy do auta dojść jakoś. Tędy, tamtędy. Ale słońce pięknie świeci. No, próbujemy tędy. Uff. O kurcze.
Kurde, byś znał przeznaczenie każdej górki, wiesz, to jest zakamuflowane, to nie.
No jest tego masę, no. Ładnie kamyczki ułożone. Jeszcze my nie są na ścieżce, jeszcze chwilę. Jeszcze parę metrów. Jeszcze parę metrów. Co tam jest?
Ach. Stary izolator czy coś. Ale pięknie słoneczko, no. Co tam masz ciekawego?
Izolator.
Ale potłuczone, nie?
Potłuczony, ale jakby ktoś chciał go zachować,
Kolega zbiera takie rzeczy.
to
A nie wiem, czy to brać.
no, chyba to nie jest zabronione.
Nie, ale jest potłuczone. Nie, zostaw to. Zbiera dobre może być.
No widzisz, żebym wiedział, to Sobonia bym wziął, był fajny. Taki malutki, zgrabniutki.
No mam takiego, co zbierał porcelany właśnie. Takie jakieś tam izolatory, coś z wojny, nie? Dobra. Wyszli my na szlak. Lecimy do auta. To na razie tyle. Siema.